Warto wiedzieć, jak wygląda pierwszeństwo ustalania terminów urlopu. Mam na myśli taką sytuację, kiedy na przykład w zespole jest Was pięć osób, wszyscy składacie podanie o urlop mniej więcej w tym samym okresie. No i jest oczywiste, że nie możecie jechać wszyscy na raz, bo ktoś musi zostać w placówce, żeby opiekować się pacjentami. I w tej sytuacji pracodawca może zadecydować, komu przydzieli urlop w takim terminie, o jaki prosi, a pozostali na przykład będą musieli te terminy pozmieniać. Takim kryterium przy podejmowaniu decyzji jest, czy może być, charakter pracy współmałżonka. Na przykład jeżeli współmałżonek fizjoterapeuty jest nauczycielem i wiadomo z góry, kiedy dostaje urlop i nie może go wziąć w innym terminie, wiadomo, że są to wakacje i że są to dni świąteczne. W takiej sytuacji pracodawca po to, żebyś mógł spędzić swój urlop z rodziną, może Tobie dać pierwszeństwo w wyborze tego terminu. Drugim kryterium może być taka informacja, że pracownik bierze urlop w danym terminie po to, żeby opiekować się członkiem rodziny. Te informacje również mogą wpłynąć na to, kto będzie miał pierwszeństwo w wyborze terminu swojego urlopu.